Witam wszystkich na kanale Stalowy Szok. Ideą Fame M M A nie było zebranie największych gwiazd mieszanych sztuk walki czy najlepszych sportowców, ale występuje tu taka mieszanka osób z tak różnych środowisk, że dotarcie do bardzo dobrych sylwetek wcale nie było takie trudne. W tym odcinku przedstawię swój ranking dziesięciu najlepszych muskulatur zawodników tej federacji. Jeżeli ktoś chce podnieść sobie poziom adrenaliny przy oglądaniu Fame M M A, czy wykorzystać okazję do potencjalnego zarobku, to na ekranie widoczny jest teraz link do materiału z kanału Typowy Futbol, w którym można znaleźć przydatne wskazówki. Swoje porady umieszcza tam prowadzący Football T V, który zgromadził ponad dwieście dwadzieścia tysięcy subskrybentów, także jeżeli ktoś szuka analiz od pasjonata i eksperta w temacie sportów, to może skorzystać z linku do kanału Typowy Futbol, który umieściłem w opisie. Listę otwiera Popek, który pozwolił sobie na deklarację o tym, że formę przygotuje życiową, co miało wiązać się z przełomowym odsłonięciem mięśni brzucha. O ile rzeczywiście widać u niego znaczny spadek wagi, to na zdjęciu z dziewiętnastego sierpnia widać, że mimo wszystko prawdopodobnie do tego nie dojdzie. W ciągu dwóch tygodni uzyskanie takiego docięcia byłoby ekstremalnie trudne i zapewne okazałoby się sztuką dla sztuki, która mogłaby go osłabić, a rezygnowanie z przewagi masy nad Stiflerem też nie wydaje się optymalnym rozwiązaniem. Czego można się spodziewać, to na pewno niemała masa mięśniowa, połączona z, miejmy nadzieję, przyzwoitym, ale raczej na pewno nie wybitnym docięciem. Numer dziewięć to Youngman, który pojawił się na Fame M M A cztery, zaliczając udany debiut, poddając przed duszenie Kamila Stępińskiego. Od tego czasu nie walczył, chociaż wiele osób widziałoby go w klatce z sobotą, a sam Youngman umieścił na swoim story film, który można uznać za wyzwanie w stronę Popka. Czy i kiedy pojawi się ponownie, zobaczymy, a sylwetka, którą pokazał podczas czwartej odsłony gali, prezentowała cechy, które charakteryzują też muskulaturę Popka, czyli spora masa nie tylko mięśniowa, ale także pod postacią tkanki podskórnej. Mimo to robi duże wrażenie takimi partiami jak klatka piersiowa czy kaptury, a na niektórych zdjęciach potrafi pokazać naprawdę niezły brzuch. Niekoniecznie estetyczna, ale trzeba docenić jej po prostu czystą masywność. O ile Popek jest w procesie odchudzania, to spodziewam się, że u Stiflera sytuacja wygląda dokładnie odwrotnie i masę będzie chciał zyskiwać. Patrząc na jego najświeższe fotografie, widać może nie imponującą ilość masy mięśniowej, ale wypełnienie, szczególnie barków, wygląda nieźle, z tutaj wcale nieprzesadnie szczupłymi ramionami. Jeszcze niecały rok temu prezentował się w ten sposób, kiedy był w formie startowej na zawodach P C A. Co się od razu rzuca w oczy w tej sylwetce, to szalenie dominujące barki, które bez cienia wątpliwości są najlepiej rozwinięte i to wydaje się o kilka poziomów przed całą resztą muskulatury.
Nieźle prezentowała się także klatka i brzuch, który może nie jest szalenie trójwymiarowy, ale symetryczny i ostry jak najbardziej. Co najwyraźniej odstaje, to oczywiście ramiona i przedramiona, które są zdecydowanie za szczupłe. Poza tym posiada raczej przeciętną strukturę z powiedziałbym szerokimi biodrami i tyłem wydaje się płaskie plecy. O ile można mu zarzucić brak pełności, to docięty był bardzo dobrze i suchy jest to określeniem pasującym doskonale. Nie ma wątpliwości, że obecnie jest znacznie większy, co wiąże się z nie tak dobrą definicją, ale mimo to mięśnie brzucha pozostają widoczne i sylwetce dodatkowe kilogramy wyszły według mnie na plus. Kamil Hasan tak wygląda podczas ważenia na Fame M M A pięć i trzeba przyznać, że jest to właściwy stożek w górze, z wyraźnym kontrastem między szerokością talii i pleców. Widać tu też niski poziom tkanki tłuszczowej, niezłe bicepsy i dobry brzuch, który na większości zdjęć jest robiącym największe wrażenie elementem. Mięśnie proste są symetryczne, wyraźne i trójwymiarowe. Jest to bardzo estetyczna i przyjemna w odbiorze muskulatura, pozbawiona przesady i odpowiednio zbilansowana. Przy niedużej ilości masy mięśniowej wygląda bardzo dobrze i wydaje się, że predyspozycje sylwetkowe są tutaj absolutnie ponadprzeciętne. Można powiedzieć, że Kamil Hasan wygląda cały czas tak samo i na nagraniu promo Fame M M A siedem potwierdza, że formą nie zaskoczy i nie rozczaruje. Krystian Wilczak może nie robił dużego wrażenia na zdjęciu z karty walk Fame M M A siedem, ale już na przykład tutaj wygląda bardzo dobrze. Nie za duża, ale odpowiednia ilość mięśni jest to połączona z dobrym docięciem i strukturą, a odpowiednie proporcje jeszcze lepiej widać tutaj, gdzie strukturalnie robi naprawdę spore wrażenie. Tak wyraźnego stożka w górze nie prezentował nikt inny w zestawieniu. Poza tym od razu widać twardość i surowość tej sylwetki. Niestety nie będzie miał okazji zrewanszować się za ostatnią porażkę, której doznał na Fame M M A pięć w walce z Kamilem Stępińskim. Złamana noga wykluczyła jego pojedynek z karty walk i niestety za prezentowaniem formy w klatce będzie musiał poczekać. Jeżeli jesteś nowy lub nowa na kanale, pamiętaj, że możesz go w tym momencie zasubskrybować. Wszystkim już subskrybującym wielkie dzięki za wspieranie mojej pracy. Pierwszą piątkę otwiera Amadeusz Roślik, czyli Ferrari, który można powiedzieć przeszedł dramatyczną transformację od swoich pierwszych gal. Na Fame M M A trzy i poprzednich edycjach wyglądał w sposób, który idealnie oddaje słowo byczek, czyli prezentował sporą ilość mięśni połączoną z nieidealnym docięciem. Największym atutem były tu moim zdaniem kształty grup mięśniowych i bardzo pełne brzuśce, nadające okrągły charakter barkom czy klatce piersiowej. Widać było także dobrą strukturę, czyli wąskie biodra i szerokie barki, co sugeruje, że predyspozycje sylwetkowe jak najbardziej posiada. Patrząc na świeższe materiały, od razu widać, że przygotowania stały się bardzo intensywne i poziom tkanki tłuszczowej spadł dramatycznie. Oprócz tego, że wydaje się wyraźnie suchszy i odsłonił szczegóły umięśnienia, pojawiła się także waskularyzacja, która wcześniej w ogóle nie występowała.
Cały czas jednak brakuje szczegółów na brzuchu i wyraźniejszych wcięć, co pokazuje, że jest to cecha zależna nie tylko od poziomu tkanki tłuszczowej, ale także determinowana przez geny. cztery. Paweł Tyburski. Chociaż tak naprawdę to miejsce należy się także ex aequo jego bratu Piotrowi Tyburskiemu i Hubertowi Korczakowi, którzy wyglądają praktycznie tak samo nie tylko z twarzy, ale także pod kątem sylwetkowym. Tyburski stoczył jeden wygrany pojedynek w walce bliźniaków na Fame M M A dwa i przyznam, że miałem kłopoty z oceną jego sylwetki ze względu na wyraźną dysproporcję tego, jak dobrze potrafi wyglądać na niektórych materiałach, a tym, jak prezentował się podczas tamtego pojedynku, kiedy sylwetka była znacznie słabiej zdefiniowana i łagodniejsza. Patrząc jednak na to świeże zdjęcie, bardzo możliwe, że pokażę najlepszą sylwetkę Fame M M A siedem. Jest to kompletna muskulatura, spora masa z dobrym docięciem i widocznymi żyłami na barku i ramieniu. Do tego niezły brzuch i ogólnie estetyczny całokształt sprawiają, że moim zdaniem z aktualnych materiałów zawodników nadchodzącej gali prezentuje się najkorzystniej. Miejsce trzecie na liście to Piotr Piechowiak. Tutaj oczywiście brałem pod uwagę nie jego życiową formę, która wyglądała mniej więcej w ten sposób, a to jaką wniósł do klatki Fame M M A na czas pojedynku z Marcinem Najmanem. Jako odnoszący w przeszłości niemałe sukcesy kulturysta, mający na swoim koncie tytuł mistrza Polski kategorii powyżej stu kilogramów, zdobywane w dwa tysiące piętnastym i dwa tysiące szesnastym, czy wygrane zawody Diamond Cup w Grecji, w najlepszych sylwetkowych momentach, pod kątem masywności i docięcia, zostawiał całą resztę rankingu lata świetlne w tyle. W klatce jednak aż takiego wrażenia nie robił. Po pierwsze, nie miał tak dużej ilości masy mięśniowej, ale także posiadał taką definicję, która raczej zasłaniała, aniżeli odkrywała szczegóły umięśnienia. Do tego dochodziła nieidealna środkowa sekcja, ale na pewno była to największa ilość mięśni, jaka weszła do klatki tej federacji. dwa. Arkadiusz Tańcula. Co od razu rzuciło mi się w oczy, kiedy przeglądałem jego profil, to prawdziwa sinusoida, jeżeli chodzi o jakość sylwetki. Jeżeli jest w formie, to można powiedzieć jest w formie i wygląda świetnie, z dużą masą i bardzo dobrą definicją. Kiedy natomiast jest na offie, to prezentuje już znacznie mniejszą muskularność i sylwetka się rozmywa, co nie zmienia faktu, że także wtedy wygląda bardzo dobrze. Jak zaprezentuje się na walce z Pawłem Tyburskim? Zapewne mniej więcej w ten sposób, jak tutaj na świeżym zdjęciu, gdzie może nie widać jego życiowej formy, ale odpowiednia pełność jest i to samo można powiedzieć o mięśniach brzucha, a jeszcze lepiej wyglądał na materiałach z lipca. Na nagraniu z Fame M M A sześć prezentował się właśnie jak wtedy, kiedy jest w formie i przy takim połączeniu masy mięśniowej i definicji była to zdecydowanie jedna z najlepszych sylwetek, jakie pojawiła się w klatce tej federacji. Numer jeden na liście to Maciej Rataj. Miałem spory dylemat, czy pierwszego umieścić jego, czy też Tańculę, ponieważ w klatce wyglądali na bardzo podobnym poziomie. Wydaje mi się, że Tańcula posiadał trochę szerszą ramę, ale z kolei Rataj prezentował kapitalne barki, które od razu przykuły moją uwagę. Decydujące okazały się zdjęcia spoza okresu walki, takie jak to, gdzie robi niesamowite wrażenie.
Na swoim profilu chwali się wygraniem zawodów Physique Poland Muscle Mania w dwa tysiące osiemnastym roku. Może nie jest to zawodnik, który byłby wybitnie obdarzony strukturalnie, ale dzięki samej muskularności potrafi miejscami prezentować się wręcz spektakularnie. W klatce oczywiście nie wyglądał tak dobrze jak na zawodach sylwetkowych, ale tak czy inaczej, takie połączenie masy mięśniowej z definicją stanowi zdecydowanie jeden z najlepszych zestawów, jaki wniesiono do klatki Fame M M A, a moim zdaniem najlepszy. To był Stalowy Szok, a teraz do następnego.